Cześć, cześć, z tej strony Bobov, witam Was serdecznie. Udało nam się przetrwać noc. Troszkę tutaj popracowałem w nocy, powzmacniałem te ściany u dołu. Tutaj zrobiłem sobie takie okienka, powiedzmy, tylko z kolumną, żeby mieć wgląd na to, czy coś jest przy drzwiach i w razie czego oczywiście atakować tutaj pod kątem zombiaków. Także to powinno być skuteczne, przynajmniej dotąd się sprawdzało. Chociaż nie jestem przekonany co do tej kolumny, czy ona nie powinna być jednak z tamtej strony. Wtedy jednak te drzwi są tutaj bardziej odsłonięte. No zobaczymy, może to jeszcze przerobimy. Jeszcze nie wykorzystywałem tego, zwykle wstawiałem tutaj kratę stalową, ale na tym etapie no nie mamy jeszcze pieca, żeby tę kratę stworzyć. Możliwe, że po prostu tą kolumnę przesunę tam na ten tylny róg, albo w ogóle w ten róg i wtedy tutaj całą tą stronę będziemy mieć pustą. No i powinno być super. Ok, wychodzimy dzisiaj na zewnątrz, szukać sobie dalej miasta. Niestety na mapie nic konkretnego nie widać. I jaki jest nasz cel na teraz? Musimy mieć jak najwięcej stali, rzecz jasna, bo potrzebujemy sobie powzmacniać trochę budynek. Potrzebujemy wyskilować sobie troszeczkę bronie i narzędzia. I co jeszcze? Wydaje mi się, że obierzemy taktykę, że jeżeli coś będziemy spotykać, to będziemy to zabijać. Wydaje mi się, że jest to dobra taktyka, dlatego że nie dopuścimy do sytuacji, w której zgrupuje nam się dużo zombiaków jednocześnie. No, zobaczymy, jak to będzie w praktyce, ale wydaje mi się, że to może działać. Okej, w porządku. Mamy łuk, mamy pałkę. Możemy powoli wyruszać. Zobaczmy, gdzie jest szansa, żeby znaleźć sobie coś do zlutowania. Wydaje mi się, że gdzieś widziałem tutaj domek wcześniej, ale nie jestem, prawdę mówiąc, pewien, czy to było w tej grze, czy w jednej z poprzednich. No nic, tu mamy zombiaka, który mnie niestety delikatnie irytował w nocy. Zastanawiałem się, czy przypadkiem nie zdecyduje się mnie zaatakować w momencie, gdy ja tu sobie wycinałem drzewa dookoła bazy. Bo odważyłem się na delikatne oczyszczanie okolicy. Ale to było bliziutko zaraz przed wejściem, więc w razie czego liczyłem na to, że uda mi się tam uciec z powrotem do środka. Nic tu nie widać. Piękna okolica, ale te drzewa zasłaniają wszystko. Jest miasto. Jest miasto, to jest doskonale. Mamy domek na przedmieściu. Nikt nas tutaj nie znajdzie, a jednocześnie nie jest tak daleko do miasta. Kurczę. To naprawdę całkiem fajnie się zapowiada. Tu widzimy gościa. I tak jak mówiłem, trzymamy się zasady, jak kogoś widzimy, to się go pozbywamy. Tym bardziej, że jest to dość blisko naszej bazy docelowej.
Nie pozwolimy tu nikomu bruździć w naszej okolicy. Dobra, level trzeci, 10 punktów. Wydaje mi się, że te 10 punktów musimy dobrze wykorzystać teraz. I myślę, że będzie to właśnie na staminę. Gdzie jest stamina gain? Tak. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. 20%. Tak, to jest dobra inwestycja. Okej, gdzie było to miasto? Wydaje mi się, że to było za tym pagórkiem. Mam nadzieję, że ta woda nie przeszkodzi nam w dotarciu. Tam jest duża jakaś droga. Kurczę, no fajnie, fajnie. Króliczek. Kurczę, uciekł króliczek, ale z drugiej strony może to dobrze. Dużo byśmy ryzykowali, wchodząc do miasta ze śmierdzącym mięsem w plecaku. O, tu jest jakiś domek po drodze. Dobra, to w takim razie jego sobie bramy jako cel w tej chwili. Zlutujemy sobie, co tam ciekawego będzie w środku. A potem zobaczymy, jak będziemy stać z czasem. Dobra, uff. Niestety nic nie wypadło sensownego. Tutaj klej. Tak, i jeszcze jeden. No, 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 uda nam się. Uff, udało nam się, dobra. Tych już chyba wszystkich sprawdziliśmy. Czemu ona mi tu psuje drzewa moje? Co to ma być?
Co ci przeszkadzało to drzewo? Dobra, ale widzicie, poszło nam całkiem nieźle w gruncie rzeczy. Zabiliśmy aż 6 zombiaczków, a praktycznie nas nie tknęli. No super. Trzymamy się tej taktyki, bo widzę, że to jest dobra taktyka. I działa, to najważniejsze. Czy przypadkiem ten domek nie będzie fajniejszą bazą? Kurczę, byłoby super blisko do miasta. Ekstra widoczek. Myślę, że tak, na tym etapie to przecież nie jest żaden problem przenieść tą bazę. Tam praktycznie nic nie ma jeszcze. Tak, no tu będzie idealnie. Tu będzie idealnie. Będziemy się skradać stąd do miasta albo jeździć motorkiem. Pod warunkiem, że go znajdziemy. Zobaczymy, co nam się uda tutaj zlutować. Wow. Nie no, super miejscówka. Kurczę, z tą lampą tutaj nad stołem mega to wygląda. Tutaj jakieś pięterko jeszcze. O, okej, zaczynamy lutować. Szkoda czasu. Krzesełka do naszego paleniska, które oczywiście możemy po prostu zastąpić drzewem najnormalniej w świecie, robiąc drzewa dookoła. Ale krzesłami będzie fajniej. Prawda jest okrutna. Nie znaleźliśmy prawie nic. No ale dobra, trudno. Zbieramy sobie wszystkie krzesełka. O, no tu już jest kura, która po prostu prosi się o to, żeby została... Głównie zabijam ją dla tych piórek. Ale mięsko też się przyda. Zejdziemy sobie tam na dół do wody, napełnimy sobie wszystkie słoiki i będziemy mogli sobie elegancko wtedy ugotować to mięsko. No i słuchajcie, wbijamy do środka. Tak, jest safe. Jest safe, jest torba jakaś podróżna. Kij baseballowy, super. Ma lepszy atak w tej chwili. O, no tak, 150 poziom, no to super, super. W takim razie jak tylko zużyjemy pałkę, to będziemy używać tego kija. Tam słyszę, że coś chodzi na zewnątrz. Mam nadzieję, że nie przyjdzie do nas tutaj. Kurde, wykryło nas. Oj, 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 oj.
Wykryło nas, czy nie wykryło? Czy wykryć to wykryło na pewno, tylko czy już nas ściga? Nie, nie ściga. No to dobra. Pozbędziemy się jej, zanim ona pozbędzie się nas. Na szczęście, nie wiem, czy zauważyliście, jest dużo mniej zwierząt teraz, w tym dniu, wczoraj. W porównaniu do tej pierwszej naszej gry, gdzie poległem dwa razy, no to praktycznie ich nie ma wcale. Tu jakaś krowa, widzę, chodzi, ale to... Gdzie te wszystkie hieny, nosorożce, pająki? Nie no, nie żebym je chciał tutaj, bo super, że pozwala nam się przygotować do gry, ale przedtem było naprawdę dużo trudniej, nic nie zmieniałem w ustawieniach. Lecimy do miasta. Niestety kij jest lekko zbagowany z tego co widzę. Zupełnie nie ma synchronizacji pomiędzy uderzeniami a animacją. Pomiędzy animacją a dźwiękami. No ale kurczę, takie rzeczy można wybaczyć. Ważne jest to, że dzięki temu, że ten kij jest taki szybki, one nie mają czasu nas zaatakować. Myślę, że ten kij to może być całkiem niezła opcja. Szczególnie, że jest to poziom 151, więc będziemy go mogli naprawiać i naprawiać do skutku. O kurczę, tam sobie przypomniałem. Wydaje mi się, że gniazdo się mi przewinęło przed oczami koło tej babeczki, którą zabiliśmy. Gdzie ono jest? To chyba koło tego pustaka było. Tak, jest to gniazdo. Coś sensownego. O, warto było. Widzę kolejne z oddali. Dobra. No i super. Lecimy do tej mieściny. Pójdziemy sobie trochę na skróty. Kurczę, no co tylko chcę przyspieszyć, to zaraz się znajduje jakiś zombiaczek, no. Nie no, pałeczka jest super. I dajemy po głowie ile wlezie. Pałka się sprawdza. Poza tym będzie super do wyskilowania sobie właśnie ataku pałką. Przy tak dużej ilości uderzeń na sekundę wydaje mi się, że bardzo szybko ją wyskilujemy i będziemy mocni w ataku bronią tą obuchową, chyba to się nazywa. Blunt weapons. Okidoki, słuchajcie. Zużyję sobie chyba piwko. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może jeszcze nie. Wrzucę go sobie tutaj na wszelki wypadek, jakbym musiał uciekać na szybko.
I tak, tam widzę gościa, którego się od razu pozbędziemy, bo nie chcę ryzykować, żeby nas ścigał przez miasto. O kurde. Coś nas przestawiło, nie wiem, jakoś tak dziwnie to było. T-shirt, super. Bierzemy sobie, dzięki temu będziemy mieć te 5 stopni. Dzięki temu będziemy mieć te 5 stopni na minusie, tak to chciałem powiedzieć. Podejdźmy chociaż ze dwa auta sobie otwórzmy. Długo, długo to schodzi. Gwoździe to tak nie bardzo przydatne. Przynajmniej nie na tym etapie. Zatem gwoździe będziemy mogli sobie potem bez problemu wykraftować. Kurczę, no nic ciekawego. No rękawice, to rękawice, ale to akurat często wypada, więc nie jest to nic specjalnego. Popatrzmy. No mamy kawałek, mamy. Trader jest bardzo blisko. Myślę, że jest to jakiś pomysł na jutrzejszy dzień. W gruncie rzeczy nie bardzo mam co mu sprzedać, ale zawsze to będzie questik do przodu. Zobaczymy, co tam gość ma nam ciekawego do powiedzenia. Dobra, to jest naprawdę duże miasto. Będziemy mieli tutaj co robić. Tam biega tygrys? Ja cię pierniczę. Dobra, uciekam, bo to jeszcze nas przed nocą dopadnie i nie będzie co zbierać. Zastanawiam się, czy na dłuższą metę może zbudujemy sobie most? Byłoby bliżej, szybciej. Przemyślimy to na późniejszym etapie. To nie są chryzantemy niestety. Myślałem, że może mamy już szczęście na początek. Nie, nie, nie. O, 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 ale to są chryzantemy. Czerwone, dobra, to już wiem, czego wyszukiwać.
Dobra, i słuchajcie, spróbujemy wrócić jednak do tej bazy pierwotnej, tej pierwszej, którą sobie zrobiliśmy, już przygotowaliśmy na dobre. Dlatego, że ona jest oświetlona, kurczę. Tutaj nie mamy kompletnie ani pochodni, ani żadnej lampki, no. Latarkę mamy? Też nie mamy latarki. Ojejku! Co tu się... Co to jest? Co to, jakieś kolce? Czy to jest... To wygląda jak jaskinia. Kurde, tego nie było na pewno wcześniej. Super. Nie wiem, czy tam jest w środku tunel? Chyba tak. Dobra, trzymamy się cały czas w wersji, jak coś spotykamy, to zabijamy. Obawiam się, że za którymś razem wpadnę na te kolce, kurde, i zrobię sobie krzywdę. Ale super sprawa, że jest taki tunel. Kolejna nowość. Cholera, robi się ciemno. Czy mamy jeszcze daleko? Daleko, daleko. Dobra, słuchajcie, wiedziałem, że to piwko się dzisiaj przyda. Dajemy, dajemy. Szkoda czasu. Widzicie, rośnie nam stamina, nie spada, także piwko robi swoje. Czy to był pająk? Kurde, po ciemku kompletnie nic nie widzę. Nawet mógłbym przejść teraz po słoniu i bym go nie zauważył. Dobrze, że jest ten browarek. Kurde, ale by była lipa. Pyk, pyk, pyk. Jesteśmy uratowani. Dobra. Chociaż nie zapeszajmy jeszcze, bo to do uratowanych to jeszcze daleko. Uff, dobra, 7 minut przed czasem. Jesteśmy bezpieczni. Co możemy zrobić? Co możemy zrobić na tą chwilę? Nie będziemy chyba rozbudowywać już tej bazy, bo mija się to z celem, skoro zamierzamy i tak się przenosić. Wiadomo, że może ona zostać jakąś taką awaryjną bazą na potem, ale na tą chwilę... Nie, szkoda surowców. Dobra, zrobimy to sobie cięcie i zobaczymy, co będziemy robić jutro. Myślę, że przeniesiemy się z bazą do tego bliższego budynku. I co jeszcze? Może zwiedzimy tę jaskinię? Zobaczymy jutro. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!